O, ale pięknie, w końcu spokój, dzieci są u góry, mają gości, fajnie się zachowują, ale super, co? Martin, nie, nie jest fajnie, jest bardzo nudno, poróbmy coś innego. No ale tak rzadko mamy okazję sobie usiąść i pooglądać telewizję w spokoju. Myślałem, że spodoba ci się to. No co ty, codziennie oglądać telewizję? Super, ale rozrywka. Ale możemy coś innego obejrzeć. Nie, ja nie chcę oglądać telewizora, chcę zrobić coś fajnego. Tak jak ostatnio z tym wyzwaniem z basenem. Idę, idę do dzieci, może oni się ze mną pobawią, zrobimy jakieś fajne wyzwanie. Myślisz, że to dobry pomysł? No pewnie, ostatnio poszło dobrze, więc teraz też pójdzie. A, no dobra, idź, próbuj. Ej, nie, nie będziemy w to grali, nie chcę grać w Fashion Famous, to jest dla dziewczyn, Emma w to gra i Hania. Oj, co ty, nie znasz się, to jest super. Można ubierać też chłopaków, można wybrać jakieś fajne stylizacje i zrobić im fryzurę i w ogóle. Super. Nie, to jest beznadziejne, ja w to nie gram, nie ma mowy. Są inne fajne gry. O, dla dziewczyn, dobrze słyszałam, to może ja z wami zagram? Ta, jasne, mamo, zagraj sobie ze Steve'em, ja nie chcę z nim grać. O, super, ciekawa gra, Fashion Famous, o modzie, wow, super. Ten strój jest super. Wow, nie wiedziałam, że pani będzie chciała ze mną grać. Moja mama ze mną nie chce grać. Mamo, przykro mi, ale y, trochę nam przeszkadzasz. Ja żartowałem z tym graniem. Zaraz wybierzemy coś innego, pogramy w Roblox czy coś takiego. Jak to? Ja chcę z wami też pograć. Poróbmy coś razem. Y, mamo, y, ale to trochę dziwny pomysł. My chcemy sami pograć. To nie dla ciebie. Ty nie znasz tej gry. Oj tam, to szybko nadrobię. Pokażcie mi i się nauczę. A w co gracie? W jakiś Roblox? Co to jest? Mamo, nie, to nie jest dla osób w twoim wieku. My chcemy sami pograć, sorki. Dobra, dobra, już idę. Zobaczymy, co powiesz, jak nie będzie jutro śniadania. Uuu. Mamo, sorki, żartowałem. No cóż, jestem dla was widocznie zbyt fajna. Tak jak mówiłam, zobaczymy, co zrobisz jutro, jak nie będzie śniadania, kto ci zrobi. Jakaś dziwna mama. Ojej, to nie tak miało być. Mm. Muszę ją potem przeprosić. To nie tak miało być.
Dobra, może z dziewczynkami się dogadam. Co tam, dziewczynki? Ostatnio Filip dał mi takie serduszko czekoladowe z moim imieniem, ale uroczo, co? O, gadacie o chłopakach, o związkach. Ja o tym wiem dużo, mogę z wami pogadać. Mogę jakoś pomóc? Hej, mamo, no nie, raczej nie chcę o tym pogadać z Piją. No ale pani Wróblewska na pewno ma duże doświadczenie z miłością. Może coś nam powie. Wie pani, że Filip ostatnio dał Hani pierścionek? Oj, to był tylko taki zabawkowy pierścionek z automatu z kulkami. O, tak, fajnie. Wiesz, ja jestem mężatką, mogę coś ci powiedzieć, poradzić. Ojeny, ale przypał. Nie, ja nie chcę z mamo z tobą o tym rozmawiać. Ale dlaczego? No, mamo, wolę rozmawiać z koleżankami w moim wieku. Ty jesteś trochę za stara. Za stara? Słucham? O nie, tego się nie spodziewałam. No dobrze, także nie będzie żadnych rad od mamy. Oj, Hania, mogłabyś pogadać z mamą o chłopakach. Mamo, nie obrażaj się. Dobra, rozumiem, jestem za stara. Nikt nie chce gadać z babcią Klaudią. O, a może z Emmą się pobawię? O, Malik, też tu jesteś, cześć. Mamo, nie mamy czasu, jesteśmy na poszukiwaniu pączków. Chodź szybko. Ja chcę tego różowego, a ja tego czekoladowego. Ojej, nic nie rozumiem. Moje własne dzieci nie chcą się ze mną bawić. Hmm, gdybym tylko miała jakiś gotowy challenge. O, już wróciłaś? Jak poszło? Ach, daj spokój, miałeś rację, dzieci nie chcą się ze mną bawić, moje własne dzieci. Nie jestem dla nich zbytnio, nie jestem dla nich wystarczająco fajna. Oj, to nie o to chodzi, po prostu chcą się bawić ze swoimi rówieśnikami. My jesteśmy rodzicami, a oni są nastolatkami, nie chcą się z nami bawić. Ojej, dobra, no nieważne, coś wymyślę. Mam jakiś pomysł. Dzwonię do wujka Stefana. Ja idę do mamy, nie, ja idę do mamy, posuń się. Ale serio, ja muszę mamę przeprosić, bo wygoniłam ją z pokoju i nie chciałam się z nią bawić ani gadać. Ej, to ja idę do mamy w tej samej sprawie, ja muszę być pierwszy. Też ją wygoniłem i nie pozwoliłem grać z nami. Mamo, mamy taką sprawę, Julian i ja chcielibyśmy coś powiedzieć. Ojeny, pośpiesz się. Mamo, chcieliśmy cię przeprosić, po prostu przeprosić. Nie powinniśmy cię tak wyganiać. No, zrozumiałam, mama nie jest wystarczająco fajna, zauważyłam. Nie, mamo, nie o to chodzi. Ostatnio ten, to wyzwanie z basenem było super i to był twój pomysł i to bardzo fajnie poszło, ale po prostu te gry na tablecie nie są dla siebie. No, a ja chciałam pogadać z przyjaciółką, a nie z tobą. Z tobą gadam o innych rzeczach. No dobrze, dobrze, rozumiem. Ale ostatnio tak fajnie się bawiliśmy, pomyślałam, że dzisiaj też nam wyjdzie.
No tak, ale to może następnym razem, co? Jak wujek przyjdzie. O, Martin, super niespodzianka, świetnie to wymyśliłeś. Dzięki za pomoc. O, czy ja śnię? Wujek Stefan u nas? Właśnie o tobie mówiliśmy. Cześć, wujku. A o co chodzi? Co wujek tu robi? Y, chodźmy nad basen. Chodźcie na, na dwór. Ale po co? Coś wymyśliliście? Naprawdę? No, zapraszam, chodź, sama zobaczysz. Nowe wyzwanie, nowy challenge. <gasps> Naprawdę? Wow, już widzę. Mamo, chodź, zobacz sama. Wow, tego się nie spodziewałam, ale super. Wow, wiem co to jest. To jest wyzwanie. Nie wybierz złego tunelu. Mamy trzy tunele i w, na końcu niektórych jest coś fajnego, a na końcu niektórych coś dziwnego, czego nie chcesz wygrać. Wow, nie mogę się doczekać. Grajmy szybko. Wow, który by tu wybrać tunel? A w basenie nie ma wody, tylko jakieś nagrody. Tak, tato? Dokładnie, przygotowaliśmy to z wujkiem Stefanem specjalnie dla was. Wow, słyszeliście? Są nagrody, ale super! Wow, ale to, ale to miłe z waszej strony, sami to zrobiliście dla mnie? Oczywiście, że dla ciebie. Nie dla dzieci, tylko dla ciebie, żebyś się fajnie bawiła. Wow, dzięki! Dobra, to ja będę moderatorką tej gry, tego wyzwania. Super! Wow, ale macie fajnych rodziców! Dobra, zaczynamy! Witamy w wyzwaniu Nie wybierz złego tunelu. Mamy do wyboru trzy tunele, każdy wybiera jeden i słuchajcie, na końcu dwóch tuneli są rzeczy fajne, czyli nagrody, a na końcu jednego tunelu jest coś, czego raczej nie chcielibyście wygrać. Także wybierzcie mądrze. Wow, ale super! Ja chcę pierwszy, ja chcę pierwszy! Ja jestem starszy, ja, ja też chcę pierwszy. Dobra, ja wybiorę ten niebieski. Dobra, każdy wybrał, czyli możemy zaczynać. Czołgajcie się! Wow, super! Ciekawe, co tam jest na końcu. Może zabawki albo jedzenie? Prawie jestem na końcu. Ciekawe, co tam będzie. Co wybraliście? Już widzę! Wow, ale super! Piłka z kuleczkami Orbeez! Ale super!
Y, a to co to jest? Y, kosmetyki? Y. Ja już jestem ładny. Dobrze, czyli Pia i Malik wygrali, a Steve, no przykro mi, to nie jest dla ciebie nagroda, <laughs> źle wybrałeś. Dobrze, a teraz y, y, runda dla dzieci Wróblewskich, zaczynamy. I zaczniemy od Emmy, bo jest najmłodsza. Ja chcę być pierwszy. Ale chyba powinna najmłodsza osoba zaczynać. Tak, Pia, masz rację, zaczniemy od Emmy, tak jak mówiłam. Dobrze, który tunel wybierasz, Emma? Wybierz zielony, wybierz zielony. Nie, nie, ja wybiorę niebieski, ten z chmur, chmurką. Dobra, to ja biorę zielony. Może być, ten będzie fajny. Dobra, to ja wezmę różowy, i tak lubię różowy, może być. Dobra, to czołgajcie się. Ja pierwszy, wygrałem. Co tu będzie ciekawe? O, już coś widzę. O nie, co to jest? Co to jest? Z ulicy tu przyszło? Po co mi to? Nie chcę tego. Przegrałem. Wow, ale super! Figurki L O L! Kocham je! Wow, większe ode mnie! Super! Wow, zawsze o takiej marzyłam! Mamo, dzięki, ale super! Wow, tego się nie spodziewałam. Dzięki chłopaki, dzięki, dzięki Stefan, dzięki Martin. O, ja też chciałam taką figurkę. Lepsza niż ta piłka. O nie, przegrałem, to nie fair. Julian, nie denerwuj się, to tylko gra, po prostu przegrałeś. Trzeba umieć przegrywać. Haha, przynajmniej masz coś pomarańczowego, ciekawe co z tym zrobisz. Nie chcę tego. Dobra, przechodzimy do kolejnej rundy. Może teraz tylko chłopcy. Wow, ale super gra, ale super wyzwanie. Dobrze, zaczynamy od Malika. Ja biorę różowy tunel. Teraz ja? Y, Julian, ja jestem młodszy od ciebie, zapomniałeś? Ja biorę zielony tunel. No dobra, to dla mnie został niebieski, niech będzie. Dobrze, czyli czołgajcie się. Szybko, szybko, szybko. Haha, i co ja mam? Tablet? Ale to mój tablet, już miałem tablet. O nie, to bez sensu taka nagroda. Wow, ale wielki kawałek tortu, pycha. A ja mam hot doga, wow, super, aż zgłodniałem. O nie, znowu przegrałem, nigdy mi się to nie zdarzyło.
Beee. No, na to wygląda. Znowu nasz Julian przegrał, a reszcie gratulujemy. Dobra, a teraz same dziewczynki. Ej, to jest mój dom. Może się wymienimy. Dam komuś tableta na pół dnia, a wy mi oddacie swoje nagrody. Co wy na to? Julian, zapomnij. Nie, nie. Mój, mój mi się podoba prezent. Był bardzo fajny. Nienawidzę tego wyzwania. Bez sensu. Ja wybieram y, tunel różowy, a ja zielony, a ja niebieski. Dobrze, także czołgajcie się. Co tam będzie, co tam będzie? Wow, nowe sukienki, super! A ja co mam? Y, deskorolkę Juliana? Wow, super! Ej, stop, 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 to moja deskorolka, zostaw ją! Przykro mi, Julian, deskorolka należy do Emmy od dzisiaj. O nie, bez sensu. Julian, to tylko gra.